Zapraszam do siebie Piotra Korczarowskiego, twórcę telewizji Emisja.
Witaj, narodzie polski! Witajcie, dusze kresowe, dusze przodków naszych. Bez wątpienia dzisiaj oni są tu z nami. Nie mam co do tego wątpliwości, bo długa to była droga dla nas wszystkich. Tam z tego piekła na ziemi, na Wołyniu, tu do naszej Domostawy pod polskim niebem. I oto efekt! Ale to też jest efekt! Zobaczcie, ile nas tu dzisiaj, ilu tu Polaków zjechało. Jako jeden naród żeśmy tu przybyli, bo jako jedno współczujemy. I to jest nasza polska droga, to sumienia nasze, że gdy Polskę nam szargają, gdy rzucają nas na kolana, to kto Boga w sercu i ojczyznę nosi, ten znajdzie swoją domostawę. Wielka szkoda tylko, że nie ma dziś z nami księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. Ale drogi księże, oto dowód nasz, że my też słów ważyć nie będziemy. Dziękuję ci, kochany księże Tadeuszu, za to, żeś się niezłomnym okazał, za to, żeś Polakiem pokazał nam, jak być. Dziękuję ci, duszpasterzu. Dziękuję, kresowych rodzin kapelanie. Dziękuję ci, kapitanie mój kapitanie. Szanowni Państwo, to jest moment niezwykły, ale mam nadzieję, że to moment przełomowy dla naszej Polski, że ten pomnik przynajmniej w jakimś stopniu trochę ukojenia nam przyniesie, trochę nas skonsoliduje, abyśmy nigdy nie zapomnieli, żeśmy jednym narodem, abyśmy nie zapomnieli cierpienia przodków naszych, abyśmy nie mieli wątpliwości, cóż znaczy Polska, abyśmy nie zapomnieli, co tej Polski znakiem naszym, co jest naszym znakiem i abyśmy nie zapomnieli, co to znaczy być Polakiem.